No siema, to znowu my. Tym razem wchodzimy na teren opuszczonej cukrowni. Znajdujemy się przed wejściem. Już zapraszamy na materiał.
Kurwa, jak remontujemy.
Dobra, wchodzimy. Na razie przez jakąś... Nie wiadomo co to jest. Ty, lodówka. I jakieś gazety.
Wi-Fi, woda.
Dziennik podróży. trzynastego czternastego października dwa tysiące siódmego. No to? A to jest jakiś dodatek pewnie. Hmm, widziałeś gdzieś wejście na górę? Widziałeś, widziałeś. Pojedyncze, dobra? Budynek jest dość mocno zdewastowany. Ale co się dziwić.
Ja lepiej nie wchodzę.
Nie, schody są chyba stabilne, wiesz? Ale jak chcesz.
Ja się nie rozsypię.
No to nie wchodź. Hmm. Widać, że wszystko tu zarosło. Wiesz co, lepiej nie wchodź. Bo tu ogólnie się sufit zawalił, wiesz? No. Ładnie. No tu nic nie znajdziemy. Nie znajdę. Niestety się sufit zawalił. Tam coś jest? Hmm. Na razie to chyba nic. Hmm. Tu musiała być chyba brama wjazdowa i plac. A tam jest jakaś dziura.
Oczywiście też wszystko w graffiti. Arson,
To.
jak tam na dole?
A fajnie, fajnie.
Fajnie? No super. Zanim żeśmy dali to trochę historii, tam ściągi, bo się oczywiście nie nauczyłem. Cukrownia Fabrik von Kramsta e, Sohne in Paschkau, czy jakoś tak. Powstała w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym. <clears throat> Czyli dość dawno. Założycielami byli Eduard i Georg Gotlieb Kramstowie. W roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym produkty zakładu otrzymały nagrodę na wystawie Deutschland Gewerbeausstellung w Berlinie za najwyższą ich jakość. Po drugiej wojnie światowej wysoką jakość produktu zachowano, wprowadzono między innymi produkcję eksportową. W roku dwa tysiące czwartym koncern Sudzucker Polska S A zamknął fabrykę. Ale, no ale to jednak nie koniec. <clears throat> Co ciekawe, okazuje się, że cukrownia była najdłużej funkcjonującym zakładem produkcyjnym. Co ciekawe, nie była najdłużej. Czy była? Była, była. Najdłużej funkcjonującym zakładem produkcyjnym w powiecie świdnickim. A niestety do czasów dzisiejszych pozostał tylko komin, magazyn i parę budynków mieszkalnych, no w których niestety mieszkają ludzie. Arson, a ty ciągle w dole? Czy, czy, czemu nie zwiedzałeś tam podwórka?
A jak? Co tu zwiedzać?
Nie wiem, tam komin jest na przykład.
No wiem, że jest komin, ale lepiej się samemu nie wychylać.
No też prawda. Hmm. <clears throat> Zanim przytoczymy dalszą historię tego miejsca, no to tu... Hmm. To mi się wydaje, że...
To jest y, zbiornik na buraki.
A mi się wydaje, że to była waga.
Albo wagę.
Chodź tu. Poświeć.
No miałeś poświecić. Jakaś piwnica?
Mhm.
Ma tam się pakować?
A wyjdziesz?
Nie wiem.
Oj.
Tam w ogóle woda jest jakaś. Dobra, nie, nie będę robił. Wyłącz latarkę, wyłącz. Dobra. Myślałem teraz sobie komina. Przytoczymy naszą historię. No, oprócz właśnie tych budynków mieszkalnych, komina i magazynu, który nie wiadomo na razie gdzie się znajduje. Może go za chwilę znajdziemy.
A to...
Ostała, ostała się także bocznica kolejowa. Obecnie wykorzystywana przez Stowarzyszenie Miłośników Kolei. Ty, ale patrz jaki ten teren jest duży.
No.
A myślałem, że tu tam chwilę zejdzie, a tu jednak jednak trochę będzie chodzenia. Tak myślisz, co tu się mogło znajdować? Jakaś ścieżka pewnie.
No to wskazuje, że
Ścieżka albo droga.
droga była.
Hmm, no, ale tam chyba nic nie ma jednak.
Nie.
No bo ja widzę. Hmm. No to nie, no to chyba tam się nie będziemy pchać. Tylko jaki on jest duży. Pytanie, gdzie jest ta bocznica kolejowa, nie?
No.
Kurde, ale tak przez krzaki też się przedostawać. Trochę Lipton, nie?
No.
Dobra, może jakąś ścieżkę znajdziemy. Piasek. Piasek, piasek.
Zanim dojdzie, dojdę z Arsonem. O! No nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz widać. tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Czyżby w tym roku wybudowano dopiero komin? Dobra, no idziemy na razie dalej z tą historią tej cukrowni. Cukrownia była jedną z tych umiejscowionych na tak zwanych ziemiach odzyskanych. Niestety, duże zniszczenia wojenne, a także grabieże fabrycznego wyposażenia z fabryk <clears throat> na terenie okupowanej Polski sprawiły, że nowe władze odbudowujące, odbudowujące się Polski zwróciły uwagę na cukrownię z terenu ziem odzyskanych. Czyli tej, co na terenie, który się obecnie znajdujemy. Oczywiście na tych terenach było ich znacznie więcej. <clears throat> No ale na razie jesteśmy na terenie tej konkretnej. I tam jest w ogóle wejście na, do środka. Mhm. Ale dalej magazynu nie znaleźliśmy. Czyżby aż tak zarósł? Bo to jest komin na pewno. A to nie jest wejście, to jest... Kurde. To jest piec po prostu.
Co?
Ale też nie zamierzam się tam wspinać. Kurde, wysoko. <clears throat> Hmm, tutaj musiała być zabudowane. Pytanie, gdzie jest bocznica kolejowa? Myślę, że właśnie w tamtą stronę, skąd przyszliśmy, będziemy musieli iść. No bo tu raczej nic nie ma. <clears throat> Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, <clears throat> szukamy tej bocznicy. Pytanie, gdzie ona jest. Komin robi duże wrażenie, zwłaszcza jak się przy nim stanie.
Ech. Myślisz, że tu znajdziemy tą bocznicę, czy gdzie indziej?
Nie wiem, nie wiem.
Trochę lipką będzie. No dobra, no ale chodźmy. W ogóle były jakieś zabudowania. Tutaj, o.
Jest. Tu też masz.
Tutaj fundamenty po ścianach chyba.
Co?
Eee. Dobra, idąc dalej, będziemy, będę dalej opowiadał. Jednak historia tego obiektu jest dość długa.
Deka.
Jaka?
I tam
Eee.
Deka jakaś.
Hmm. Beczki, nie beczki. Dobra, chodźmy, może dostaniemy w końcu. Ale wracając do historii. E, przystosowanie cukrowni do produkcji cukru białego. E, co ja mówię w ogóle? No, cukrownia była przystosowana do produkcji cukru białego, co spowodowało wydłużenie cyklu produkcyjnego. Był to też jedenasty wynik w skali kraju. A tu jesteśmy na jakimś placu w ogóle. Czyżby tu tiry czekały?
Pewnie tak. No.
Mi się wydaje, czy tam jest magazyn.
Tak. Gdzie?
Tam o, czy to jest budynek mieszkalny? Tam?
No.
To chyba to był ten magazyn tam. No idziemy jeszcze dalej, czy... Nie. Nie, tu <clears throat> przejdziemy się.
Nie przyjdziemy do
Ja skończę akurat historię.
Że znowu się nie pomyl.
Ja po prostu nie wiedziałem, jak to ująć, wiesz? W latach pięćdziesiątych Biuro Konstrukcyjne Fab- Fabryki Maszyn i Urządzeń Przemysłu Spożywczego we Wronkach przeprowadzało w cukrowni
No i
Wcześniej także w cukrowni Małoszyn testy, które efektem było opracowanie nowego filtra ciągu komorowego. Częścią infrastruktury cukrowni była także bocznica kolejowa. Wybudowano ją na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych. Służyła do transportu cukru, węgla czy kamienia wapiennego. Do transportu wykorzystywano lokomotywę parową serii T K I trzy należącą do cukrowni. A tu mamy jeszcze jakąś ścieżkę, to może do tej bocznicy dojdziemy.
Może.
Ha. A może jednak nie.
A może ja coś widzę.
Co widzisz? Mur. No nic poza tym.
<laughs> Nic poza tym dokładnie.
No, historię już sam przytoczyłem. A tam była
I wyjście.
wyjście, wejście, to chyba kolejna brama była. Ale czy my chcemy się przez te krzaki przedostawać?
No idziesz?
Dobra, no zobaczmy. Jak nie, to będziemy po prostu się już wracali do wyjścia.
Nie no, to jest brama dla tych. Dla ciężarówek.
No, a tam nie była brama dla ciężarówek. Nie wydaje mi się, żeby to było dla ciężarówek.
Czemu?
No to by były kamienie są. A dla ciężarówek to raczej powinna być e, asfaltowa. Tu, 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 tutaj było co innego po prostu. Kurde, pokułem się od tych krzaków.
No też.
To powoli wracamy, nie?
No.
Największą zaletą chyba no jest ten komin, który jeszcze stoi, o dziwo.
No i magazyn.
No ale magazynu to myśmy nie znaleźli.
Jak nie, a tam co, co stoi?
Gdzie?
No tam.
No tam stoi, ale to nie wiadomo, czy to, to właśnie ten magazyn. Magazyn to chyba mi się wydaje, że na terenie powinien się znajdować.
Nie tam nie wiem.
No tu też jest coś. Nie wiem, jakieś worki.
Widzę jakieś worki. Tam coś jest.
Gdzie?
Tam.
No też worki. A to my chyba już w pola wejdziemy albo gdzieś. Tędy można gdzieś do jakiejś miejscowości innej dojść. Dlaczego ja idę przy krzaki największe?
Nie wiem.
Tutaj też. W ogóle było wszystko wyburzane. No było w takiej ruinie. No nie, no tu już nic nie ma. Tylko żwir został. Dużo zieleni. No ale znowu dochodzimy do jakiegoś ym, miejsca.
Granulat jak
Jest guma. Chyba. No, guma. A to tyle worków.
powiem.
Dobra, my widzimy się za chwilę, jak do, gdzieś dojdziemy. Jak nie, to po prostu widzimy się przy wyjściu.
Później coś słyszałem.
No i co? Widzimy się znowu na tym wielkim placu. Niestety nic tam nie było.
Oprócz gumy.
Oprócz właśnie tej gumy. No to co? Kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.